Witam Państwa jak zawsze bardzo serdecznie na kanale Króla Pustkowia. Kłaniam się nisko oczywiście. Drodzy Państwo, dziś przygotowałem w tym materiale filmowym dwa filmy, dwie sekwencje. Jedna dotyczy Adama Małysza, a druga brazylijskiego piłkarza Pelego. I cóż takiego, drodzy Państwo, łączy naszego wielkiego, wybitnego skoczka narciarskiego i jeszcze większego piłkarza, największego w ogóle formatu, bo jest to przecież piłkarz, który strzelił najwięcej w ogóle bramek w historii, całej historii w ogóle chyba świata i być może kosmosu, 3 razy zdobył Puchar Świata. Więc, drodzy Państwo, no serdecznie zapraszam oczywiście na ten materiał i dziękuję z góry za uwagę.
Jak to jest możliwe, że 200 tysięcy ludzi tam na dole, 10 milionów ludzi przed telewizorami, a kto wie ile na świecie, czeka tylko i patrzy na mnie, jak daleko ja dolecę, gdzie ja w ogóle zalecę. Jakby to miało jakieś znaczenie dla kogokolwiek, przecież wyczyn sportowy nie ma żadnego znaczenia. Ale oni nie oczekują niczego ode mnie. Czuję się jak zwierzątko w klatce, bo jeśli nie dolecę tam, gdzie oni chcą, choć ja nawet nie wiem, gdzie by to miało być, to zatłuką mnie, a jeśli dolecę względnie daleko, to będę zagłaskany. Czuję się w pułapce, czuję w zasadzie swoją maleńkość. Jestem małyszem, małym człowiekiem, który nic ludziom nie dał oprócz tandetnej rozrywki. Myślałem, że moje życie będzie nosiło znamiona jakiejś większej, wyrazistszej głębi, na przykład takiej, że byłbym w stanie tych ludzi stąd przegonić, żeby poszli i zajęli się czymś wartościowym, czymś, co nada sens ich życiu i czymś, co będzie mogło być poręką do rozwoju cywilizacji. A tak latam z jednego miejsca na drugie, rozkładam te nogi w czasie lotu, rozpościeram te wątłe ramiona, żeby zwiększyć powierzchnię lotną, a to przecież nie ma żadnego znaczenia, bo dla kogo by to mogło mieć jakiekolwiek znaczenie? Dla mnie nie ma absolutnie żadnego.
No i co? Kim ja jestem? Co takiego zostawiłem ludziom po sobie? Jakąś tam żingę piłkarską? O moim życiu ma świadczyć fakt, że strzeliłem najwięcej bramek w historii rozgrywek piłki nożnej i 3 razy sięgnąłem po Puchar Świata? Kawałek skóry, kawałek gumy w środku, 2 bramki i 22 bęcwałów uganiających się za iluzją. To ma być sens mojego życia? A mogłem jednak czegoś dokonać, tylko nikt nie uczył mnie wolności. Gdyby ktoś powiedział wreszcie ludziom, że rywalizacja nie ma najmniejszego sensu, bylibyśmy wolni, a ja cóż, może bym pomyślał coś lepszego, może nie wiem, jak być lepszym, dobrym człowiekiem. Pelet bym, nie wiem, może jakiś ekologiczny wymyślił, nie wiem, z kokosów albo z czegoś, albo jakąś robotą bym się porządną zajął, a tak to nie wiem, spać nie mogę, jakieś mam pretensje do siebie, jakieś wyrzuty horrendalne. No ale co zrobić? No muszę jakoś żyć z tym nieszczęściem. No tyle miałbym do powiedzenia w tej sprawie, gdybym myślał, no ale cóż. I już na koniec, drodzy Państwo, no chciałbym także, żebyście się zapoznali Państwo z podlinkowanym materiałem, który znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeśli ktoś chciałby się zapoznać z moją książką Raj utracony, w której rzeczowo ujawniam w zasadzie jeszcze więcej informacji niż we wszystkich filmach, które na kanale zostały opublikowane. Ujawniam, no to jest może nieodpowiednie słowo, ukazuję obraz tragedii naszego życia w kontekście toczących się wojen wynikających z tego, że zmierzamy wciąż fałszywą drogą, czyli mamy obliczenia, no mówiąc już tak kolokwialnie, mamy obliczenia niewłaściwe, gubimy się nieustannie w tym życiu, nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, dokąd zmierzamy, cały czas kluczymy od paliatywu do paliatywu w poszukiwaniu jakiegoś rozwiązania. Ta książka właśnie, Raj utracony, omawia te wszystkie założenia egzystencjalne, o których tutaj także w wielu filmach na kanale mówię, opowiadam o nich, a także jest tam postawiona taka teza, na czym polega psychiczny program do obsługi ludzkiej wolności.
Bo, drodzy Państwo, no wszyscy musimy sobie zdać sprawę, że komputery działają przecież na jakimś oprogramowaniu, potrzebują bardzo często także sterowników i coś podobnego działa także w naszej przestrzeni psychicznej, to znaczy się, jeśli ten program do obsługi ludzkiej wolności nie jest właściwie zidentyfikowany przez nas ludzi, brakuje nam sterowników, no to nie ma też możliwości, żeby, używając tego porównania, żeby nasze procesy życiowe działały prawidłowo i dawały nam jakąś satysfakcję, ale satysfakcję już nie zmierzającą bezpośrednio do tego, że osiągamy tam jakieś swoje sukcesiki w stylu nawet Małysza czy tego piłkarza Pele, bo to nie ma znaczenia. Jeśli, drodzy Państwo, świat się pali i świat się cały czas wali, w obliczu tej grozy, która następuje teraz w tych czasach, jakże możemy w ogóle myśleć o tym, że realizujemy jakieś postulaty szczęśliwości czy wolności, skoro przecież wszyscy musimy sobie zdać z tego sprawę, że to, co się obecnie na świecie dzieje, wynika właśnie ze zbiorowej nieodpowiedzialności i niekompetencji. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli chcielibyście objąć patronatem kanał Króla Pustkowia, także serdecznie Państwa zachęcam. Będziecie mieli oczywiście wpływ bezpośredni na to, jakie treści chcielibyście, żeby na kanale się znalazły. Kłaniam się i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia. Pozdrawiam serdecznie.